Od ponad dwunastu lat jestem związany z branżą I T. W tym czasie pracowałem głównie z klientami z sektora finansowego, zarówno w kraju, jak i za granicą. Z mojego doświadczenia wynika, że klienci oczekują nie tylko wiedzy technicznej, ale przede wszystkim wiedzy branżowej. To pozwala rozwiązać ich realne problemy biznesowe. Główną wartością, którą oferujemy, jest nasze doświadczenie w branży finansowej. Dzięki temu z łatwością opracowujemy rozwiązania, które realnie wpływają na biznes naszych klientów. Stawiamy na bliską współpracę. Rozumiejąc branżę i wyzwania, jesteśmy doskonałym partnerem do kreowania pomysłów wyprzedzających potrzeby klienta. Jakie są największe wyzwania na rynku finansowym? Zwiększenie przychodów w konkurencyjnym otoczeniu jest coraz trudniejsze. Innowacyjne rozwiązania technologiczne ułatwiają dotarcie do nowych grup klientów. Przykładem może być wykorzystanie czatu jako nowego kanału sprzedaży. Kolejnym wyzwaniem jest optymalizacja kosztów własnych naszych klientów. Automatyzacja, wykorzystanie sztucznej inteligencji czy machine learningu pozwalają znacznie usprawnić procesy i ułatwiają między innymi obsługę klienta. Jak dobrze wiecie, branża finansowa podlega szybkim zmianom, dlatego skrócenie time to market to również kluczowe wyzwanie. Naszą odpowiedzią jest wykorzystanie prototypów lub integrację gotowych rozwiązań, które znacznie przyspieszają proces developmentu i skracają czas wdrożenia. Przy realizacji projektów często wykorzystujemy automatyzację typu Continuous Integration czy Continuous Deployment, zwinne metodyki jak Agile oraz usługi cloudowe.